Skąd wiemy, że nasza religia jest tą właściwą, ta religia w Kościele powszechnym i katolickim? Z objawienia Bożego. Sam Pan Bóg nam to pokazał. Wiemy to z tradycji, ze świętej tradycji Kościoła, tej pisanej przez wielkie T. Wiemy to z Pisma Świętego i przede wszystkim z Bożego objawienia. A taką perłą, taką pełnią Bożego objawienia była osoba Jezusa Chrystusa, który w całości pokazał nam Ojca. Jezus Chrystus ukazał miłość swojego Ojca, pragnienie zbawienia wszystkich ludzi i posłał apostołów, aby kontynuowali to dzieło. Założył Kościół Chrystusowy, powszechny, katolicki. To dlatego w tym Kościele Chrystusowym jest pełnia, która pozwala dojść do zbawienia. To jest tak jak z taką dużą mapą papierową. Dzisiaj się już takich map mało używa, ale mam nadzieję, że ktoś z Was jeszcze pamięta, jak to wygląda. Jak się wyruszało na wędrówki, zwłaszcza w góry, to trzeba było rozłożyć taką wieloczęściową, dużą mapę. Wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby kilku przyjaciół idących w te góry stwierdziło, na co nam taka cała wielka mapa, każdy z nas wyrwie sobie kawałek, będę mieć swoją mapę. No, coś tam po drodze zobaczy, coś tam zwiedzi, ale do celu nie dojdzie. Co więcej, może się zagubić. Brakuje pełni. Nasza religia, religia, która strzeżona jest, zachowywana, pilnowana jest z woli Bożej w Kościele Chrystusowym, powszechnym, katolickim, to jest religia, w której jest pełnia. Pełnia pozwalająca bez zagubienia się dotrzeć do celu, do zbawienia, do Pana Boga. Jest jedna prawdziwa religia. I to mówią dokumenty Soboru Watykańskiego II, a dokładnie deklaracja o wolności religijnej, w której jest wyraźnie napisane, że jedynie prawdziwa religia trwa w Kościele katolickim i apostolskim, któremu Jezus polecił: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mniej więcej 20 lat temu została napisana deklaracja Dominus Iesus, która mówi wyraźnie, że nie można pominąć tematu prawdy. Co więcej, nie można mówić, że wszystkie religie są prawdziwe. Szacunek do innych religii, które istnieją, są w nich okruchy Bożej obecności, bo nie ma nic poza Bogiem.
Ogarnia te inne religie łaska Jezusa Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał za wszystkich. Działa w innych religiach ten sam Duch Święty, który w Kościele powszechnym i apostolskim, w inny sposób, ale działa, ogarnia cały świat. Owszem, inne religie istnieją, ale nie można postawić ich na tym samym poziomie. Szacunek do wszystkich religii? Tak. Znowuż powiedzą dokumenty Soboru Watykańskiego II, przyjmujemy z innych religii wszystko, co jest dobre i piękne. Dlatego, że to są odblaski Boga, to Bóg jest pełnią dobra i piękna. Nikt inny nie jest w stanie uzdolnić człowieka do dobra i piękna, tylko Bóg, który jest ich pełnią. Jednocześnie nie możemy sobie pozwolić na indyferentyzm, to znaczy na powiedzenie, o właściwie wszystkie prawdziwe, a może wszystkie nieprawdziwe, a co to za różnica, czy to Kościół katolicki, czy jakaś inna religia. To by zrelatywizowało Boże przesłanie, to znaczy powiedziało, a co to za różnica, czy taki Bóg, czy inny. Kościół sam siebie nie wymyślił. Został ustanowiony z woli Bożej, z posłania Jezusa Chrystusa, Syna, który posłał apostołów. To nie było tak, że jakiś papież w ciągu wieków obudził się rano i powiedział, właściwie to załóżmy Kościół albo któryś z apostołów. Nie. Kościół powstał z woli Bożej, dlatego ta religia, która trwa w Kościele Chrystusowym, jest jedyną prawdziwą. Chociaż oczywiście szanujemy wszystkie inne religie, w których znajdują się ziarna słowa, okruchy słowa, odblaski obecności Ojca. Czy wyznawcy innych religii będą zbawieni? Nie wiem, bo nie znam ich serc. To czy ktoś będzie zbawiony, to jest bardzo osobista kwestia jego serca i sumienia, tej relacji pomiędzy nim a Panem Bogiem. Ale tak zupełnie na serio, wiemy trzy rzeczy. Wiemy, że zamysł Pana Boga, Jego miłość do każdego człowieka jest wszechogarniająca. Pan Bóg zapragnął zbawić każdego człowieka. I mówią dokumenty Kościoła, że to Pan Bóg we właściwy sobie sposób i tylko taki, o jakim On wie i jak On tego chce i jak On tego pragnie, dociera do ludzi. I opatrzność Boża nikomu nie odmawia darów łaski i środków prowadzących do zbawienia. Wiemy też, że Jezus Chrystus, jedyny pośrednik między Bogiem a ludźmi, jedyna droga do zbawienia, przyszedł dla wszystkich, przekazał miłość Ojca, aby wszyscy zostali zbawieni. Stąd Kościół Chrystusowy. Kiedy Jezus posyła apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy, to nie mówi do nich: idźcie i nauczajcie tylko narody w Azji.
Idźcie i nauczajcie tylko dwa najbliższe państwa. Mówi, idźcie i nauczajcie wszystkich. Zatem do nich również skierowane jest zbawienie. Wreszcie powiedział ojciec Yves Congar, czyli dominikanin, który żył w XX wieku, niezwykle mądry człowiek, który zaczął mówić o innych religiach, o możliwości zbawienia w innych religiach, powiedział, że dary światła i łaski obecne są również poza widzialnymi granicami Kościoła, ale zawsze ku Kościołowi prowadzą. Jakiemu Kościołowi? No właśnie nie tym widzialnym ramom, tylko temu Kościołowi. Kościół to znaczy zwołanie, zebranie, czyli ku ludziom, których Pan Bóg pragnie zebrać wokół siebie. Po prostu ku Panu Bogu. W Piśmie Świętym czytamy, że w każdym czasie i narodzie Panu Bogu miły jest ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. W każdym czasie i narodzie. A ja sobie myślę, że to nie jest kwestia tego, czy wszyscy będą zbawieni. Miłość Boża pomoże i udoskonali. Trzeba by się zastanowić, jak to będzie też ze zbawieniem tych, którzy w Kościele katolickim są, ale tylko ciałem. Brakuje im ducha. Kiedyś zostali ochrzczeni z tradycji, idą w niedzielę do kościoła. To jest również temat do zastanowienia, czy będą zbawieni ci, którzy w Kościele są, ale tak jakby ich nie było. Czy łatwiejsza droga do zbawienia jest dla tych, którzy prawdziwie Boga poszukują, chociaż jeszcze do Kościoła nie trafili?